Cześć. Po ostatnim odcinku o zmianach i poprawie jakości życia napisała do mnie jedna z koleżanek i zapytała mnie, jak to się w ogóle wszystko zaczęło, tak, u mnie ta zmiana na lepsze. W tym sensie, że no skoro byłam tyle lat w depresjach, jakichś lękach, smutkach i niezbyt fajnie się czułam tutaj na tym świecie, no jak doszło do <laughs> takiej zmiany. No i ja bardzo chętnie o tym opowiem, bo myślę, że ktoś z Was może na tym skorzystać. Musiałam sobie troszkę sięgnąć myślami wstecz, co było takim jednym z kluczowych momentów, bo pewnie było ich trochę więcej. No i tak, kluczowym, jednym z kluczowych momentów, takim pierwszym, było to, że ja po prostu się poddałam. <laughs> I o co tutaj chodzi? Nie chodzi tu o to, że ja się poddałam na tej zasadzie, że już mi się nie chce żyć i ja w ogóle tutaj nie chcę być, tak? Tylko to było poddanie się na tej zasadzie. Dobra, ja już mam olbrzymią wiedzę o tym, jak się poprawia <laughs> jakość życia, jak funkcjonuje człowiek, emocje, dużo wiedzy psychologicznej, no, no, tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, no, mnóstwo tych materiałów przyswoiłam przez kilkanaście, o ile nie więcej lat i nic się nie zmieniło, a wręcz z czasem troszkę może było co <laughs> gorzej w moim życiu. No więc tak, ja po prostu się poddałam na tej zasadzie, że ja już nic nie wiem i mnie już nic nie interesuje, ja już nic nie będę <laughs> analizować, nie będę poświęcać tyle godzin czasu na myślenie o rzeczach, bo widocznie ja nie wiem, jak to się robi, jak się żyje <laughs> i totalnie po prostu nie mam siły i ochoty już nic analizować i o niczym tak intensywnie myśleć, bo ja naprawdę no, żyłam w swojej głowie przez większość swojego życia zamiast na zewnątrz, o czym zaraz powiem. No i stało się coś bardzo dziwnego, ale bardzo fajnego. Ja po prostu poczułam ulgę, że ja już nie muszę myśleć, co będzie, jeśli to się wydarzy, jeśli to, jeśli ktoś zachoruje, jeśli ja zachoruję, co się będzie działo z moimi dziećmi. Nie rozkminiałam na dziesiątą stronę tego, co się stało jakiś czas temu, jaką głupotę zrobiłam, jakie błędy popełniłam i tak dalej, i tak dalej. <laughs> I Jak to wszystko po prostu ze mnie spadło, to poczułam naprawdę no, taką lekkość i poczułam się dobrze, ponieważ całą tą siłę, którą i energię, którą poświęcałam na analizowanie życia, <laughs> zaczęłam wykorzystywać na życie, na po prostu działanie, na reagowanie na to, co się dzieje w moim życiu, co mogę zrobić, żeby było lepiej i co mogę w tej chwili zrobić, żeby jutro było lepiej, żeby za ileś tam dni czy miesięcy było lepiej, tak? Mogę działać teraz, w tej chwili, dzisiaj, tak? I całą tą siłę właśnie, którą wcześniej poświęcałam na analizę i kontrolowanie swojego życia, przeznaczyłam na działanie. No i co jeszcze fajnego <laughs> odkryłam? Odkryłam to, że ja nigdy nie miałam tej kontroli nad życiem. Mimo tego, że wszystko miałam pięknie przeanalizowane na dziesiątą stronę, miałam rozpisane jakieś plany na kartkach, na przyszłość i w ogóle no, poświęciłam myśleniu tyle czasu. Ja nigdy w życiu <laughs> nie miałam kontroli, tak? I to wszystko, co wytwarzałam w mojej głowie, to były tylko myśli, do niczego niepotrzebne. One w żaden sposób, no, nikt nie ma kontroli nad swoim życiem. Niestety muszę Was rozczarować. W pewnym sensie tworzymy swoje życie, owszem, ale nie mamy do końca kontroli nad tym, co się wydarzy. A tym bardziej nad tym, co już się stało i po co przykładać do tego tak dużą swoją uwagę i energię. Także, ale to też w sumie, nie wiem, no jakby ta wiadomość, że to intensywne myślenie, które już mnie tak zamęczało i myślałam, że od tego zwariuję w pewnym momencie, od tego gadania w mojej głowie, że ono tak naprawdę niczemu nie służy, więc nie warto się wkręcać w takie toki myślowe i zamiast leżeć dwie godziny, rozkminiać jakieś przyszłe scenariusze i sytuacje, co może się wydarzyć, możemy po prostu w tym czasie działać i <laughs> wykorzystać całą tą energię na to, co tak naprawdę nazywa się życiem, tak? Czyli to, co my robimy w danej chwili. No i wiąże się to oczywiście z taką akceptacją, tak? No jest co jest, to życie wygląda tak, jak wygląda i od mojego myślenia no niewiele, niewiele się zmieni, no bardziej właśnie zmieni się coś od mojego działania. No bo na przykład co? Ktoś zdaje jakiś egzamin na następny dzień i poświęcił tygodnie na to, aby się przygotować na ten egzamin, tak? Czytał, uczył się, poświęcał dużo czasu, ale Teraz w tej danej chwili siedzi i po prostu stres sięga zenitu, on analizuje, co będzie, jak nie zda, a jak zda, a jak go wyrzucą ze szkoły, a jak, nie wiem, nie zda tego egzaminu i całe życie mu się zawali. I to samo robi wstając na drugi dzień, idąc na egzamin. No to to, co ten ktoś robi, to wykorzystuje całą swoją energię na myślenie, czyli ktoś to nazywa myślokształtami, <laughs> na wytwarzanie myślokształtów, które fizycznie nie istnieją, tak? Czyli marnuje swoją energię. Jeśli by nie poświęcał takiej uwagi właśnie myśleniu, to całą swoją energię mógłby skoncentrować na tym egzaminie, byłby w stu procentach skoncentrowany i jedyne, co by miał do wykonania, to zadania, które właśnie przed nim leżą, <laughs> bo tak w tym momencie wygląda jego życie, że on ma zadanie do zrobienia, tak? A to, co się w jego głowie dzieje, to jest totalny jakiś chaos i, i bzdury latające po jego głowie. No tak, właśnie zachęcam. Wiem, że to nie jest takie łatwe. Dobra, teraz się poddaję, akceptuję wszystko i, i hura. U mnie to pewnie już tyle rzeczy się zwaliło <laughs> na moją głowę, że to był wóz albo przewóz, albo się poddam, albo po prostu wybuchnę, albo <laughs> nie wiem, co się stanie, głowa mi eksploduje. Teraz się śmieję, ale to nie było śmieszne kiedyś. Ale co polecam? Możemy próbować poddawać się w jakichś danych sytuacjach, w jakichś pojedynczych aspektach naszego życia. No nie wiem, na przykład coś się nam wydarzyło złego w przeszłości, nie wiem, dalekiej lub niedalekiej i my wracamy do tego ciągle, ciągle myślami. I to, to jest, no, jak chodzi o myślenie o przyszłości, to jeszcze o przyszłości, no fajnie sobie budować jakiś scenariusz na przyszłość, tak? Ale jak chodzi o przeszłość, to no ja już teraz widzę, że to jest największe <laughs> marnotrawstwo energii. Myślenie o przeszłości, co było, dlaczego tak się stało, a dlaczego nie inaczej, to po prostu według mnie teraz już jest marnowaniem największym energii, jakie <laughs> mogę zrobić w ciągu dnia, więc jeśli na przykład macie taką sytuację z przeszłości i chcecie sobie pomóc w życiu i zrobić coś dla siebie, to po prostu poddajcie się temu, że to tak wyglądało. Zaakceptujcie to, bo tego nikt nie zmieni <laughs> już żadnym sposobem. Niestety nie mamy takiej mocy, żeby zmienić przeszłość. I zróbcie to tylko i wyłącznie dla siebie. Nawet jeśli w tym zdarzeniu, czy cokolwiek się wydarzyło, uczestniczyło trochę osób, których, nie wiem, czujemy jakąś nienawiść, czy cokolwiek, po prostu odpuśćmy.
I zaakceptujmy, poddajmy się, dobra, tak było. Ale teraz mam życie przed sobą i chcę sobie spędzić go najfajniej jak się da. I to jest naprawdę no, <laughs> coś fantastycznego, co można zrobić. Jest dużo też materiałów o wybaczaniu. Może nagram też kiedyś film na temat wybaczenia, bo my nie wybaczamy komuś i czegoś, co nam zrobił. <laughs> My wybaczeniem uwalniamy siebie i dzięki temu łatwiej jest nam iść do przodu, ale to jest no, temat na, na oddzielny film zupełnie. Aha, no i jeszcze chcę podkreślić, że to, co ja nazywam poddaniem się, to, to nie jest takie poddanie się, że już mnie nic nie obchodzi, nie mam żadnych planów na przyszłość i w ogóle siedzę sobie i nie wiem, piję kawę i nic mnie nie obchodzi, bo plany a poddanie się to w, w, <laughs> wcale się nie wyklucza. Jeśli my sobie coś planujemy i wiemy, czego chcemy w przyszłości, robimy sobie plany, działamy w danej chwili po to, aby te plany sobie zrealizować, no to super, jak najbardziej plany w niczym tutaj nie przeszkadzają. Bardziej mówię poddaniu się analizie, tak jak mówię, przeszłości i analizie raczej takich złych scenariuszów, które nas mogą czekać w przyszłości. No tak, czyli to jest właśnie jedna z rzeczy, która jakby trochę mnie <laughs> uwolniła i dzięki czemu mogłam zrzucić ten ciężar, że większość czasu teraz poświęcam jednak na działanie i to, co tak naprawdę jest życiem. Wtedy mam energię do, żeby wykonywać dużo większą <laughs> liczbę, ilość rzeczy w ciągu dnia, bo zamiast tego, że ja sobie tam piję herbatkę i myślę, ojej, co to będzie na następny dzień, albo za tydzień, albo za miesiąc. Od tego no, po prostu to było wyczerpywanie zasobów energii, <laughs> które miałam na, na dany dzień do wykorzystania. Teraz wolę, nie wiem, coś ugotować, nawet posprzątać w tym czasie, czy się przejść i no, tak jak mówię, no, tą energię skoncentrować na tym, co tak naprawdę jest życiem, <laughs> czyli tym, co dzieje się na bieżąco. Aha, i przy okazji tego filmu chciałam też nawiązać do obecnej sytuacji na świecie, czyli tej wirusowej. Bo tak, ja uważam, że <laughs> to też jest dobry moment, żeby się po prostu poddać, bo Nie ma innego wyjścia tak naprawdę i to, co my sobie możemy myśleć o tym, co będzie i co, co obecnie jest i analizować to, wywracać na setną stronę, to według <laughs> mnie nie ma kompletnie najmniejszego sensu, tak? Czytać jakieś prognozy, scenariusze, no można sobie, wiadomo, czytamy sobie, co, co tam się na bieżąco dzieje, żeby mniej więcej wiedzieć, jak sytuacja się rozwija, ale jakby rozkminianie, co będzie, jeśli ja zachoruję, jeśli ktoś z moich bliskich zachoruje, a co ja zrobię w pracy, a co ja zrobię z dziećmi, a co ja... Z... i tak dalej, i tak dalej, bo to, to jest właśnie też yy, wyczerpywanie siebie i energii, którą możemy po pierwsze wykorzystać na to, żeby być bardziej odpornym, tak, bo stres nam <laughs> niczemu nie służy, a tylko osłabia nasz układ odpornościowy. No to jest pierwsze, tak, że jesteśmy dzięki temu mocniejsi. No a po drugie, no zobacz, jaki to jest bezsens myślenie o tym, że na przykład teraz nie ma w szpitalach miejsca. No to jest fakt, tak, stwierdzony. Ale po co teraz na przykład się tym stresować? No, ja u mnie tak <laughs> jest, ja wychodzę z założenia, że jak zachoruję i zobaczę tego typu objawy u mnie albo w rodzinie i tak dalej, to będę wtedy reagować. Już wiem mniej więcej, jak reagować, jak y, występują dane objawy, co to może znaczyć, kiedy dzwonić po karetkę. I no zobacz, nawet <laughs> będę siedzieć w tej karetce kiedyś, znaczy nie zakładam tego, ale i nie będzie miejsca w szpitalu. No, nie mam kompletnie na to żadnego wpływu i to, że ja teraz się będę tym zamartwiać, to po pierwsze osłabi mój organizm i szybciej złapię jakąś infekcję, jak nie tą popularną, to każdą inną. No a po drugie, to jest takie oszukiwanie się, kontrola myślami, jak już wspomniałam kilkakrotnie w tym filmie. No więc tak, polecam <laughs> poddanie się życiu takim, jakim jest, zaakceptowaniu, jak ono się dzieje, ale nie takim też biernym, tylko róbmy sobie plany na przyszłość, próbujmy coś zmieniać, coś oczywiście zmieniać na lepsze i dzięki temu idziemy do przodu i się rozwijamy, bo cofamy się myśląc, rozkminając przeszłość i martwiąc się o przyszłość. E, także jeszcze raz polecam, poddajmy się, <laughs> ale poddajmy się życiu takim, jakim ono jest, nie poddawajmy się w zmianach na lepsze, bo zapewniam Was, że ja już tyle razy myślałam, że po prostu nie, To jest taki bezsens tego życia i nic się już nie zmieni, ale jednak się zmieniło, więc jestem chodzącym przykładem na to, że będzie lepiej, także nigdy się nie poddawajcie, jakby, że już koniec, <laughs> tylko poddajcie się na tej zasadzie, że po prostu zaczniecie sobie działać na bieżąco i nie rozkminiać milionem myśli tego, co się dzieje naokoło. No jak zwykle zachęcam do zostawienia jakiegoś komentarza. No i tak, <laughs> jeśli Wam się podobało to, o czym mówię. Także mam nadzieję, że do następnego odcinka. Cześć.